Naszkicujmy na początek wykres funkcji f, wykres z wartością bezwzględną. Zróbmy to w taki sposób, że w miejsce x podstawimy 0. Wartość bezwzględna z liczby 0 to 0. Następnie w miejsce x podstawimy na przykład jedynkę. Wartość bezwzględna z jedynki to 1. No i podstawmy jeszcze dwójkę. Wartość bezwzględna z liczby 2 to 2. Takie trzy punkty możemy zaznaczyć w układzie współrzędnych. 0, 0 tutaj, 1, 1 tutaj, 2, 2 tutaj. No i przez te punkty prowadzimy pierwszą część wykresu funkcji f. Następnie tą prostą odbij symetrycznie na drugą stronę osi y. I tak zapamiętaj tworzenie tego wykresu z wartością bezwzględną. Ok? Tutaj jeszcze podpiszemy, biały wykres dotyczy funkcji f. W kolejnym kroku naszkicujemy funkcję g. Zauważ, że wykres tej funkcji powstanie poprzez przesunięcie wykresu funkcji f o jedną jednostkę w prawo. No tak tutaj będzie, że jeżeli będziemy odejmowali od x jakąś liczbę, to zawsze przesuwamy się w prawo. Jeżeli tutaj byłby znak plus, to wtedy przesuwalibyśmy się z wykresem w lewo. No więc przesuńmy wszystkie punkty, które należą do białego wykresu o jedną jednostkę w prawo. W zasadzie moglibyśmy przesunąć ten punkcik o jedną jednostkę w prawo i z tego punktu poprowadzić prostą, która jest równoległa do tej części wykresu, następnie prostą, która jest równoległa do tej części wykresu. No i w ten sposób powstaje wykres funkcji g. Doczytajmy jeszcze polecenie. Mamy podać miejsca zerowe funkcji g. No więc zapiszemy, że funkcja g przyjmuje wartość równą 0 dla x równego 1. Chodzi o ten punkt. Tutaj mamy miejsce zerowe tej funkcji.